Ja może podsumuję najpierw, tak? Jak wygląda sytuacja, bo to Państwa interesuje pewnie najbardziej.
Okej.
Przede wszystkim sytuacja zdrowotna, bo z tym się, z tym się borykaliśmy. Otóż no, na dziewięćdziesiąt pięć procent Piotrek Gurzęda jest do, do mojej dyspozycji. Leo również, mimo tego, że, że, że nie byli w treningu w ciągu całego tygodnia, to, to są te dobre wiadomości. Słabsze są takie, że pewnie dłuższy, dłuższa przerwa niestety Maćka Świdzikowskiego z takich, z takich ostatnich, ostatnich wieści zdrowotnych. I to chyba, to chyba ze, z tych wiadomości medycznych takie najświeższe. I
A jeszcze jeśli o medycznych wiadomościach mówimy, Damian Szpak i Agu. Jak?
właśnie, jeśli chodzi o Agu, jestem, jestem informowany na bieżąco, natomiast myślę, że około czterech tygodni jeszcze na Agu będziemy musieli zaczekać, bo ta kontuzja okazuje się dość poważna i, i troszkę ciężka do wyprowadzenia. Co do Szpaka, nasz sztab medyczny twierdzi, że dwa tygodnie. Więc, więc, więc bądźmy dobrej myśli, że za chwilę, że za chwilę będziemy mieli go do dyspozycji.
Trenerze Adrian, wczoraj nie było go. Szady.
Adrian Szady ma indywidualne treningi w związku z, w związku z przeciążeniem stawu kolanowego, ale nie jest to kontuzja, która jakby wyklucza go. Natomiast dostał indywidualny tok zajęć po to, żeby go troszeczkę na tym twardym, ciężkim boisku odciążyć.
To trenerze, zapytam tak, no troszkę przed meczem z Polonią, ale przede wszystkim po objęciu funkcji przez nowego trenera. Jaki jest morale, jaka atmosfera w zespole? Czy, czy ten zespół jest w pełni taki zmotywowany, czy, czy nie wiem, może atakują trenera Wernera Liczkę, jak to trener ocenia?
Postawił Pan bardzo, bardzo trudne pytanie. To jest zespół, który, który jest przygotowany, myślę, do następnego meczu ligowego i nie widziałem, żeby Radomiak miał jakikolwiek problem z motywacją do tej pory, bo chyba żadnemu z tych piłkarzy można odmówić, można odmówić jakieś braki. Wiadomo, to jest trzeci poziom rozgrywkowy, nie wymagajmy, że to był Leo Messi z kolegami, więc ja uważam natomiast, że chęci piłkarzom Radomiaka do tej pory w żadnej z kolejek nie można było odmówić. Mam nadzieję, że tak będzie dalej, a dołożymy do tego troszkę, troszkę skuteczności.
Czyli trenerze, zespół jest skoncentrowany w pełni na sobotnim meczu?
Tak, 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 myślę, że tak. Myślę, że tak. Dlatego chcieliśmy też się troszeczkę wyciszyć, troszkę, troszkę inaczej popracowaliśmy. Myślę, że jeśli chodzi o koncentrację, wielkiego problemu w Bytomiu nie będzie.
Trenerze, to zapytam tak. Niewiele tych jednostek treningowych ma trener tam przed tym pierwszym meczem. Jak dużo jest trener w stanie zmienić w grze zespołu, nauczyć tych chłopaków, bo widziałem te pierwsze dwa treningi, to głównie praca chyba taka nad skutecznością. Nad...
Tak, tak jak rozmawialiśmy, to jest aspekt, na którym chcielibyśmy popracować na początku i to realizujemy, bo, bo chyba tam był, tam był chyba największy problem Radomiaka w tej chwili. Nie było rzeczywiście czasu nawet na dodatkowe zajęcia, ten terminarz jest dość napięty, nie chcemy również, nie mając faktycznej wiedzy na temat stanu przygotowania zespołu, takie badania zarządziliśmy na poniedziałek. Dowiemy się, dostaniemy audyt tego, jak wygląda zespół, jeśli chodzi o motorykę w tej chwili, bo Bo to będzie dla nas również instrument do tego, żeby planować dalej te wszystkie mikrocykle. Natomiast skuteczność była tą rzeczą, na którą zwracałem uwagę na początku i po prostu to staramy się w tej chwili robić.
Trenerze, Polonia Bytom, jak trener ocenia tego przeciwnika? To jest taki troszkę specyficzny przeciwnik, bo z dołu tabeli, z samego dołu tabeli, natomiast no wiosną momentami przynajmniej gra bardzo dobrze.
Momentami i jeśli chodzi o punkty, jest nieźle w Bytomiu. Bardzo doświadczony, szczególnie jeśli chodzi o, o całą budowę środka pola, nie tylko linia obrony, ale i trójka środkowych yy, pomocników, plus, yy, plus ciekawy napastnik, ciekawe dziewięć.
W środku.
Natomiast na pewno cała siła Bytomia to jest doświadczenie, wyrachowanie, bardzo cwany zespół i niezły piłkarsko.
No dobrze, nie mam więcej pytań.
Trenerze, czy przewiduje Pan dużo zmian w wyjściowym składzie w porównaniu do ostatnich spotkań Radomiaka?
No te zmiany, pamiętajcie Państwo, że oprócz tego, że mamy przepis o młodzieżowcach i bardzo by nam pokrzyżowały szyki kontuzja naszego młodego bramkarza, to, to, to by determinowało ustawienie niestety na mecz z Polonią Bytom i to jest pierwszy aspekt. Natomiast drugi, nie sądzę, żeby były jakieś, jakieś, jakieś wielkie zmiany.
A jeśli chodzi o ustawienie, bo ostatnio Radomiak za trenera Liszki grał w ustawieniu cztery trzy trzy. Czy Pan tutaj przewiduje jakieś zmiany?
Mamy swoje przemyślenia na temat Polonii Bytom w tej chwili i, i mamy jakiś pomysł na ten Bytom, mamy nadzieję, że, że skuteczny. Może nie zdradzę jak, ale gdzieś tych, gdzieś tych wolnych stref chcemy poszukać i czy to będzie ustawienie cztery trzy trzy czy cztery cztery dwa, to mam nadzieję, że będziemy dość elastyczni.
Czy nie tęsknił Pan za ligową rywalizacją? Ostatni mecz w maju zeszłego roku.
Czy nie tęskniłem? Wie pan co, to wszystko zależy od tego, e, pewnie gdybym zdobył Mistrzostwo Polski, to bym zatęsknił od razu, prawda, tydzień później. Natomiast, natomiast sytuacja była taka, że spadliśmy z ligi z Bielskiem. W związku z tym, no, no, no nie oszukujmy się, że stres i, i obciążenie takim wydarzeniem jest zdecydowanie większe. Natomiast no, różnie się układa życie trenera. Więc, więc to jest podstawowa część mojej pracy, czyli te, te emocje związane z meczem. Jeżeli powiedziałbym, że, że nie tęskniłem, to chyba bym pana chciał oszukać.
Rozumiem. Ja dziękuję.
Panie trenerze, ponieważ nie byłem na wtorkowej konferencji, to się przedstawię po wyrwałem dnia. Mam kilka takich dość istotnych pytań. Chciałem wrócić do tej sytuacji kadrowej, bo yy, o ile znam moją wiedzę, w poniedziałek po treningu yy, stanowczo pan zadecydował, że we wtorek grupa zawodników pięciu, sześciu udała się do Łodzi. Yy, dlaczego?
A skąd pan ma takie informacje?
Mam, jestem po to dziennikarzem, żeby je zdobywać. Po co, po co pan wysłał tych zawodników do Łodzi?
Bo jeżeli są chorzy, to wysyłamy ich do lekarza, panie redaktorze. Na diagnozę.
Tak. Czyli z tego, co rozumiem, <clears throat> co kolega mi Michał przekazał, na treningu chce pan mieć zdrowych zawodników, tak?
Trenują tylko zdrowi, nie pętają się kontuzjowani.
Tak, panie redaktorze. Wie pan co? Przede wszystkim z, z dwóch...
Ale chciał pan na swo swoją wiedzę mieć na temat stanu zdrowia tych zawodników, tak?
To nawet, nawet nie moją, bo robimy krzywdę piłkarzom, nie wiedząc, jak ich wyleczyć. Mamy długą...
No właśnie.
Tak, i ja uważam, że to jest może coś, co możemy bardzo szybko poprawić, czyli dbanie o zdrowie piłkarzy, przede wszystkim diagnoza. Czy ich będziemy wysyłać gdzieś? Ja chciałbym, żeby jednak jakiś lekarz nadzorował tą naszą, tą naszą pracę i no i tak naprawdę podstawą naszej pracy jest zdrowie piłkarzy. Jeżeli nie zadbamy o zdrowie piłkarzy, to, to prędzej czy później odbije się to na wszystkich dookoła. Dla mnie to jest najważniejsza część, sztab medyczny i praca tego sztabu, dbanie o piłkarzy, to jest absolutnie najważniejsza część funkcjonowania klubu. I mówię to bez, bez jakiegoś tutaj pompowania balonika, to naprawdę jest aspekt, który możemy, możemy szybko i chyba powinniśmy, powinniśmy szybko poprawić. Nie ma jakiegoś dramatu, ale musimy mieć diagnozę i ja muszę wiedzieć, czy piłkarz z przedawnionym urazem nie trenuje, czy nie ma jakiegoś za chwilę zagrożenia urazu, bo wyobraźmy sobie, że, że ktoś z niezaleczonym urazem na własną odpowiedzialność pracuje, za chwilę zrywa mięsień albo ma jeszcze głębszy problem. No, cierpię na tym ja przede wszystkim, więc, więc wiedza, stąd decyzja o wizycie u, u doktora i po prostu chciałbym, myślę, że to jest, to jest, to jest naturalne takie, panie redaktorze, że obejmując jakąś posadę chcemy mieć audyt i czysty obraz tego, co zastajemy, prawda?
Chciał pan trener,
I stąd pomysł o, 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 o takiej szybkiej diagnozie lekarskiej. Zresztą po to również robimy badania medyczne, żeby zdać sobie sprawę z tego, w którym miejscu motorycznie jesteśmy i zaplanować dalsze, dalsze obciążenie. Dokładnie tak samo jak z leczeniem, żeby wiedzieć, jak chłopaków leczyć.
trenerze, jak ważna jest dla pana rola kapitana zespołu?
No bardzo ważna. Bardzo już możemy komunałów tutaj wymyśleć bardzo dużo. No kluczowa.
Moje pytanie związane z tym, że Radomiak już miał pięciu kapitanów, nie wiem, czy będzie miał szóstego, czy będzie to ten sam, który był w meczu z Rakowem.
Muszę sprawdzić, kto był, panie redaktorze, to wtedy będę mógł odpowiedzieć.
Dawid Ciech był ostatnio, nie wiem, czy on będzie na Polonii kapitanem, czy nie będzie, ale to już sprawa, wiadomo, trenera.
Mhm. Mhm.
Czyli trener rolę kapitana bardzo, bardzo ważną.
Tak, dlatego również sam wybieram. Nie zdaję się na radę drużyny, ja wybieram kapitana. Zawsze tak robiłem i, i chcę, żeby tak zostało.
Czyli na ten mecz będzie wybrany kapitan przez trenera?
Oczywiście. Tak, zawsze. Nie tylko na ten mecz. Ja lubię rozmawiać z ludźmi. Ja na pewno nie, nie, nie podejmę tej decyzji bez jakichś przemyśleń, ale tak jak panowie zauważyli, mało jednostek treningowych, nie znam wszystkich piłkarzy, więc również swoje jestem w stanie zaobserwować w tej chwili i, i mam nadzieję, że wybierzemy dobrze.
I nie, nie, nacis nie naciskam trenera, ale ten już ma w głowie nazwisko?
Nie, nie zburzymy całej struktury na pewno. Jeszcze nie. Mam jeszcze jeden dzień, bo ja uważam, że każdy dzień będzie wpływał na to, że ja poznam zespół lepiej po prostu.
Trenerze, czy miejsce Pawła Tarnowskiego to jest na ławce rezerwowych, czy na boisku w wyjściowym składzie?
Zawsze powtarzam, panie redaktorze, że miejsce piłkarza jest tam, gdzie sobie wywalczy w ciągu tygodnia.
Pytam się konkretnie o Pawła.
Jest szansa, że Paweł w Bytomiu wystąpi. Również jest taka sama jak każdy inny z osiemnastki zawodników, że usiądzie po prostu na ławce. Nie odpowiem panu w tej chwili, bo to jest takie pytanie o jedenastkę meczową. Nie jestem w stanie tego panu w tej chwili odpowiedzieć z wielu powodów, między innymi z powodów zdrowotnych, więc nie, nie udzielę panu tej odpowiedzi.
Że y, troszeczkę wczoraj tak zagłębiłem się w pana debiuty w czterech ostatnich y, klubach. Ze Zniczem zwycięstwo w Rzeszowie trzy jeden.
W Rzeszowie, tak.
Z Dolcanem zwycięstwo fajne u siebie z Zawiszą jeden zero. No z Krakowem gorzej było, bo, bo przegraliście w Zabrzu dwa zero, tak? Oficjalnie meczach.
Trauma, tak jest, tak.
Tak. No i później z Podbeskidziem zwycięstwo było.
Ale źle pan znalazł. Z Podbeskidziem porażka w Pucharze Polski ze Śląskiem.
Nie, ale ja mówię o ligowych meczach.
A to zwycięstwo. To dobrze pan znalazł.
To było, no, to, to było zwycięstwo. Trenerze, czego panu życzyć przed Polonią?
Życzmy sobie i nam przede wszystkim najpierw zdrowych piłkarzy, przygotowanych, a po drugie punktów. No umówmy się, jeżeli będziemy zdobywać punkty nawet po tych rzutach karnych i wolnych, na które narzekamy, że tylko, to wygrywajmy jeden zero po karnych. I tego sobie życzmy wszyscy razem, bo, bo ja tu nie jestem po to, żeby to Podoliński był zadowolony, tylko po to, żeby wynik w Radomiu był zrobiony lepszy. Tego sobie chyba wszyscy możemy życzyć. No i chyba wesołych, zdrowych świąt, spokojnych Wielkiej Nocy. Państwu i Państwa rodzinom również przy okazji.
Jeśli ja wyczerpałem, to również
Ja, ja jeszcze jedno pytanie. Jeśli rozmawiamy o jedenastce wyjściowej, to chciałem zapytać o ustawienie poszczególnych zawodników, bo mieliśmy tutaj wrażenie, że niektórzy zawodnicy za trenera Liczki nie grali na swoich pozycjach. Jak, pa, jak pana podejście do, do tego typu? Bo są zawodnicy uniwersalni, którzy mogą zagrać tak na kilku pozycjach, ale mają tą swoją nominalną jakąś pozycję i tam czują się najlepiej.
Tak. Proszę pamiętać też, że, że również tren...
Czy pan rozmawia z zawodnikami o, o tym, gdzie czują się najlepiej?
Tak, rozmawiamy na te tematy, natomiast proszę pamiętać, że również trener Liczka yy, próbował wszystkiego, co jest najlepsze. Czasem sytuacja taktyczna wymaga tego na przykład, żeby trener Liczka zmienił ustawienie i piłkarz no niestety musi wystąpić na niewygodnej dla siebie pozycji. Od tego nie uciekniemy. Ja jestem przekonany, że u każdego trenera za- zaobserwuje pan taką sytuację. Z drugiej strony yy, zespół jest dużo ważniejszy niż indywidualne odczucie piłkarza, o którym myślimy, że on się czuje dobrze bądź źle. Jeżeli jest potrzebny na danej pozycji, to niestety dobro zespołu jest w tej chwili najważniejsze. W słowie zespół nie ma ja. Ja tak to odbieram, bo, bo są czasami takie sytuacje, gdzie Państwo na pewno dziwnie odbieracie, że nie wiem, defensywny pomocnik gra na boku, ale, ale ja jestem przekonany, że u trenera Liczki również wynikało to z przemyśleń taktycznych na temat tego, z kim rozgrywa to mecze, te mecze i w stu procentach tak było. Jestem o tym przekonany.
Panie trenerze, jeszcze ja zapytam, prowadził Pan wiele zespołów. Polonia Bytom obecnie zajmuje ostatnie miejsce w tabeli drugiej ligi, spora strata do miejsca bezpiecznego. Czy z Pana doświadczenia ten mecz może być dla Was ciężki pod tym względem, że Polonia nie ma już nic do stracenia, no i może tutaj postawić wszystko na jedną szalę właśnie w sobotnim meczu z Radomiakiem?
Ja patrzę na to przez pryzmat nieco szerszy, bo zastanawiamy się tak naprawdę, analizujemy przeciw-, przeciwnika nie tylko na podstawie rundy, czyli miejsca w tabeli, tak jak pan mówi, tylko dla mnie istotne są na przykład trzy ostatnie spotkania. Czy ostatni czas Bytomia po przerwie, po przerwie rozgrywkowej i to jest zespół, który bardzo solidnie punktuje, więc ja w ogóle zabraniam patrzeć w tabelę. Skupiajmy się tylko na osta-, na następnym meczu. Skupiajmy się na Polonii Bytom, na tym, w jakiej jest akurat formie, a nie na tym, które miejsce w tabeli zajmuje. Wiecie Państwo doskonale, że to jest liga, gdzie, gdzie każdy z każdym może przegrać i dwa, trzy z rzędu wygrane mecze mogą zupełnie zmienić nastroje i sytuację. Dokładnie tak samo jest z Polonią Bytom. To jest zespół naprawdę nieźle punktujący na wiosnę i z dużym respektem do, do, do rywala, ale, ale z wiarą we własne umiejętności. Naprawdę nie jedziemy tam, nie jedziemy tam w roli, w roli Kopciuszka, jedziemy do Bytomia po punkty.
Już dziękuję.